Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego maja. Postanowiłem wyskoczyć sobie na połowić z gruntu, na koszyczki, nad gorącą szczytówkę. No i coś tam, mimo początkowych słabych brań, coś tam udało się nawet wydłubać. Głównie leszcze i parę krąpi. No, czas już kończyć. Gdzieś tak od godziny dziewiątej, w pół do dziesiątej łowiłem do, do piętnastej, więc jakieś pięć, pięć i pół godziny. No i się udało osiem rybek złowić. Dobra, idę wyciągnąć siatkę. Wszystkie rybki wrócą do wody. Pamiątkowe zdjęcie tylko będzie. Zobaczymy, co tam jest. Nie są to jakieś wielkie leszcze, ale, no, ale coś tam się udało wyciągnąć. Oj. O, spokojnie. Trzeba je tak zebrać, żeby się nie pokaleczyły. Jest tutaj parę kamieni na dociążenie. Zaraz je przerzucę do wiaderka i jest ciepło, trzeba to zrobić dosyć szybko. No. Dobra. Do wiaderka i zaraz będziemy wypuszczać. Ten troszkę większy leszczyk, już taki brązowawy. No, widać po wiaderku, że woda w Odrze nie jest najczystsza. Ten też już troszkę ładniejszy. Kilka krąpi. Nie za duże. O, jeszcze się tam jeden zapodział. Fuh. Dobra, szybkie zdjęcie. O, ciepło dzisiaj. Się zmachałem troszkę przy tych rybach.
Wiaderko dwudziestolitrowe to trochę jest widać tej ryby. Może jeszcze z ciekawości zmierzę tego największego. Ile on tu może mieć? Nie są to jakieś wielkoludy, no ale czterdzieści ma. Jeszcze widać, widać jeszcze z wysypką tarłową. Także może ciekawe, czy jeszcze przed tarłem. Dobra, wypuszczamy. Ach, wypuszczamy. Po kolei. Piękny. Brązowy i ci rośnie. Ten też już, ten też całkiem. Ło. I dostałem prysznic. Jak tam kamera działa? Dobra. No, płynąć. Rosnąć. Popłynęły. Wszystko. Nie ważyłem, ale parę dobrych kilo musiałem mieć. Nie wiem, może ze cztery, osiem sztuk. Mniejsze, większe. Myślę, że około czterech kilo mogły mieć. W sumie. Jak na pięć godzin to nie jest źle. W zasadzie można powiedzieć, że od dziewiątej do jedenastej w ogóle nie brały. Dopiero o jedenastej się zaczęło. Później gdzieś koło po dwunastej, gdzieś w pół do trzynastej była przerwa i znowu zaczęło o czternastej brać.
O, a tu taka ciekawostka, co się udało zebrać po, po pseudowędkarzach. Cała siatka kukurydzy, puszek po kukurydzy. Nie wiem, na samą kukurydzę chyba nęcili, łowili. Nie wiem, co oni z tym robili. Z jednej główki w zasadzie cała siatka kukurydzy. Ciężko zabrać i wsypać do sortowanych śmieci. No ale co, cóż poradzić. Takie realia tutaj są. Dobra, trzeba zwijać wędki. Koniec na dzisiaj starczy. Gorąco. Upał, także już na dzisiaj słońca wystarczy.